Już trochę stary jesteś.
No ja mówię, ja to już do grobu.
Na Malzahara gram.
Kurwa, Fizz na supie? Fizz soup?
A na Malzahara co jest dobre?
That's how you wanna play? Okej. Ty kurwo jebana, dobra, kurwa pikuje tak z wyjebaną.
Dobra, na brązie to jest.
Jak miał dwa miliony w kur Emeraldzie, to jeszcze, ale kurwa w brązie. <laughs>
Bessa też jest spoko.
Właśnie, Illaoi miałem jeszcze ograć. Bo ten mecz, w tym meczu mi się aż znaczy Illaoi.
A on coś trafi? Nie, nie ode mnie. Ale zginął ode mnie pierwszy raz, a potem to już z górki, bo jak wiesz, jak ktoś nie jest wystakowany, to szybko pada. Idę na Malzahara. Nie chcę stracić.
Jaki pies, kurwa, każdego killa podpierdala.
Poza tym Infinity rushu jako drugie. Porta i botlane'a, dlatego że nie wzięli normalnych pików. Krok B. E, Illaoi przegrała topa, to Jax nic na to nie poradził.
No, dwa poty to kurwa od razu.